A, będziemy jeść jagódki. Wiesz, mamusia da.
Nowe przepisy mają być dużym ułatwieniem dla rodziców hospitalizowanych dzieci.
Ustawowo już w tej chwili nie będą pobierane opłaty za pobyt rodziców z dziećmi na oddziałach dziecięcych.
W legnickim szpitalu to nie rewolucja, bo takie opłaty zniesione były od dawna, a i wcześniej dzienny koszt wynajmu łóżka wynosił jedynie 5 zł. Inaczej bywało jednak w innych placówkach, gdzie rodzic płacić musiał nawet kilkanaście złotych. Kwota być może nieduża, jeśli pobyt dziecka dotyczył kilku dni. Bywa jednak inaczej.
Dzieci są chore na takie jednostki chorobowe, które wymagają dłuższego leczenia, kilkutygodniowego nawet. No w tym momencie uważamy, że ta obecność rodzica jest nieodzowna.
Bo dzieci czują się bezpiecznie i pewniej, o czym mówią sami rodzice.
Bo dziecko jak jest z rodzicem, to jest bardziej jakby się czuje bezpiecznie i tak samo dla rodzica jest ważne i żeby dziecko też było bezpieczne w szpitalu. No jak rodzic jest, to jakoś tam zawsze można przytulić dziecko, czy wiedzieć, że nic mu się nie dzieje.
Dzieci nie znają tutaj tak tych zabiegów pielęgnacyjnych, często się boją, szczególnie takie maluszki, dla których takie wkłucia, jakieś tam, nie wiem, bandażowania i badania są niekiedy pierwszy raz w życiu robione.
A jak twierdzą lekarze, mniejszy stres i obecność bliskich to przede wszystkim szybszy powrót do zdrowia. A to nie ma swojej ceny.
A jakie dobre jest? Pokaż, to jakie dobre.